Zaraz się pojawi odcineczek ze Sandrą. Zgadnij kto to z Facebooka. I wiecie co?
Zgadnij.
Widzimy się w odcineczku. Na razie. Siemaneczko, po wstępie na pewno już widzieliście, co będziemy szykować, a to się nazywa...
Po jakim postępie?
No, nagrywaliśmy przecież wstęp. Co?
Co?
Co? Zgadnij kto to.
Dobra, zgadnij kto to.
I będziemy zgadywać swoich znajomych z Facebooka. Ja zaczynam pierwszy. Dawaj, ja ci gadam, a ty musisz zgadnąć. Dobra. Mm, mm.
Ma czarne, długie włosy.
Nie. Ma mm, mm, mhm.
Blond włosy. Sandra Badowska. Zgadłam?
No. Dawaj teraz ty.
Mm, hmm. Mm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Mm, hmm.
Coś?
A to musisz powiedzieć, jaki kolor czegoś, albo czym.
No dobra, no.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm,
Niebieskie włosy i blond... Co? Co to?
mhm.
Ma włosy.
Mhm.
Tak? Ma włosy, tak?
Mhm.
Takie krótkie, tak?
Mhm.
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 Klaudia.
Mhm.
Białe włosy.
Mhm.
Sandra.
Hmm.
Ściana. Czarne.
Mhm.
No, czarne włosy.
Mhm. Mhm.
I brązowe uszy.
Mhm.
Oczy.
Mhm. Mm.
Czarne włosy i brązowe oczy. Oczy.
I.
I ma.
Mm. Mm.
Ma.
Jest.
Jest.
Mm.
Twoim.
Mm.
Tw- twoja siostra.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hmm?
Mhm. Mhm.
Ty.
I jest ten ktoś. Mm.
Twoim bratem.
Mm. Mm.
Kim?
Mhm.
Kim? Kuzynem.
No.
Je, to Seba. Pozdrawiamy Sebę. Pozdrawiamy internety.
Teraz ja, tak?
Mhm.
Dobra. Mhm, mhm, mhm,
Co? Długie. Co? Hmm. Ma. Czarne włosy? Szare. Niebieskie włosy Klaudia Janocha.
Monika.
Klaudia Monika Janocha.
Dawaj teraz ty.
Czekaj. Mm. Mhm, mhm.
Masz sztuczne włosy.
Mhm.
Krótkie włosy.
Mhm.
Zaś ktoś z krótki. To to chłopak.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
Urban.
Mhm.
Brązowy.
No ale włosy.
No włosy.
Mm. Mhm. Mhm.
Niebieskie oczy.
Mhm. Mm. Mm.
No.
Mhm.
<laughs> Co?
Ma.
No ma.
Mm.
Ma spodenki.
Mm. Mm.
Ma spodenki.
Mm.
Zielone.
Mm.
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 Białe.
Mhm.
Mhm.
I.
I czarne.
Mm. Mm.
Czarne.
Mm.
Szare włosy.
Mm. Mm.
<laughs> A ty nagle tak.
Mm.
Uuu, ty?
Mm.
Bluzki?
Bluzkę, tak.
No to ja!
No! A ty on gada, że ma zielone spodenki.
Yeah! Nie wiedziałem, o co chodzi, bo myślałem, że o to chodzi, tutaj o to.
Ej, to.
Dali jakiegoś węgorza tutaj.
To mój węgorz. Dobra.
Dobra, teraz ja. Tak? Teraz ja.
Mhm. Jeszcze tak, on, ja, on, ja. I on.
Dłubaś mi w oko.
Dobra.
Eee, teraz zrobimy sobie w focie. Tutaj gdzieś na ekranie się pojawi. Eee, dobra, zrobione. Zaraz się pojawi. Eee, dobra. Kogo ja miałem to powiedzieć? A. Mm, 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 mm,
Ma brązowe włosy. Długie?
mm, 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 mm,
No, krótkie, takie średnie. No, ale długie, no. Długie. Brązowe włosy. Emilka Matura.
mm, mhm.
Julka Kłosek. Zgadzam. Ha!
Pozdrawiamy! Yeah, i to
Mm.
No tak szybko zgaduję, ja nie umiem zgadnąć.
Um, kogo by tu wybrać?
Mm, mm,
Ma długie,
mm, mm,
czarne włosy. Tak?
mm, mm,
Niebieskie oczy.
mm.
Nie...
No i tyle mogę powiedzieć na jej temat.
Ma długie włosy i niebieskie oczy.
Mm, mm, mm,
Jest twoją siostrą.
mm.
Wiktoria.
Jak ma nazwisko? Wiktoria Badowska, pozdrawiam.
Badowska. Internety. <laughs> Dobra, nie. Teraz ja?
No.
Odcinek trwa siedem minut. E, mm, a jak ktoś nie ma znajomych na fejsie?
<laughs>
Dobra. Mm. Mhm, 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 mhm.
Mama to są włosy. Brązowe. Zuzia. <laughs> Zuzia Biłecka z kapą. Teraz ja. Mm. Hmm.
Lelelele. Ale mam włosy rozczepane tak fajnie.
Czekaj, bo muszę pomyśleć kogo. Mm.
To my sobie pogadamy.
Hmm.
Lubię placki. Tak serio nie lubię, bo są takie, takie fuj.
Kurde, nie wiem wymyślić.
Macie dawać łapki w górę. Dużo łapek w górę. <laughs> Dobra, wymyśliłaś.
No.
No to dawaj.
Mhm, mhm.
Ma brązowe włosy.
Mhm.
Emilia.
Mhm.
Emilia. Ła, tu jest chłopakiem.
No ma brązowe włosy.
Nie, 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 nie. No dotąd brązowe włosy, no.
Mhm. Mhm. Mhm.
Włosy.
Mhm.
Maszynka.
Mhm.
Powiedziała mi, nie wolno tak. Ale i tak nie usłyszałem jakieś trollface. Tak?
Mhm.
No.
Mhm.
<laughs> Bo to. <laughs> Daj.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs> Nie kapuję.
Hmm.
Co?
Hmm.
Maszynka. <laughs> Jaki wiatr!
Hmm.
<laughs> Za mocno wiatr.
Ta osoba.
Ta, ta osoba, no.
Hmm. Hmm.
Ma.
Hmm.
<laughs> Ja ją cały czas rozumiem. Ta osoba ma maszynka. Ja cię tak rozumiem.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Cheese? Jaki wiatr, what the fuck?
Hmm.
Wiatr! W tamtą stronę wypieprzaj.
Hmm. Hmm. Hmm.
Spiderman.
Hmm. Hmm.
<laughs> Co ty tam do mnie pieprzysz?
Zaczyna się na literę M.
Monika.
Ma.
Maszynka.
Mm.
Ma, a masz Messengera? Ważna wiadomość.
Tak, ma Messengera, no.
No.
Yy, co pisałam? Mm, dobra, nie pisałam.
A napisała z jedną osobą.
Ja pisałam, ale on nie odpisał.
Nikolas Witoś. Tak?
Tak. A jak ja mam czas osobę, miałam powiedzieć też.
Wiedziałem. To jeszcze ja jedną osobę, dobra. Mm.
Emila Matura.
Nie.
Sebastian Urbańczyk.
Mhm. Ale pozdrawiamy.
Jest gruby, ma Sebastian Urbańczyk.
Tak, dobrze. Sorry, Urbi. Na razie. Pion.
Czekaj sobie. Pozdrawiamy.
Co ty robiłaś? A tu zrobimy takie, takie dziewczynki.